Cześć wszystkim, mam na imię Weronika i dzisiaj pokażę Wam kilka ćwiczeń z treningu, jaki wykonuję na mięśnie pośladków i dwugłowych ud. Na co dzień trenuję, studiuję, pracuję, także jest dość ciekawie. Siłowo trenuję około 6 razy w tygodniu, w tym od 2 do 4 razy wykonuję właśnie trening pośladków i mięśni dwugłowych ud, w zależności od tego, w jakim okresie przygotowań jestem. I zapraszam do oglądania treningu. Pierwszym ćwiczeniem na mięśnie pośladkowe będzie wypychanie jednonóż na suwnicy Schmidta. Bardzo ważne jest tutaj, aby zachować prawidłową postawę, mocne podparcie na łokciach i wypychanie ciężaru jedną nogą do góry. Napięcie pośladka następuje w górnej fazie ruchu. Zapraszam. Kolejnym ćwiczeniem będzie gigant seria składająca się z 3 ćwiczeń. Będą to wykroki chodzone. Będą to przysiady na Schmidcie i syzyfki, tak zwany sissy squat. W wykrokach bardzo ważna jest postawa, plecy proste, tak zwana postawa żołnierska. Nogę wykroczną kierujemy w bok, natomiast tułów prosto przed siebie. Jest to ćwiczenie mocno izolujące mięśnie pośladkowe. Natomiast przysiady na Schmidcie, nogi wysuwamy maksymalnie do przodu, szeroko rozstawione, palce skierowane na zewnątrz. Również ćwiczenie mocno izolujące mięśnie pośladkowe. I na koniec sissy squat. Wszystko wykonujemy po 15 powtórzeń, od 3 do 5 serii, w zależności od tego, na jakim okresie przygotowania jestem. Zapraszam.
Kolejnym i ostatnim ćwiczeniem na mięśnie pośladkowe będą to przysiady bułgarskie w wykonaniu w wersji mojego trenera. Nieco skomplikowane i akrobatyczne ćwiczenie, ale naprawdę działa. Będziemy potrzebowali maszynę Schmidta, będziemy potrzebowali step oraz ławeczkę płaską. Dobrze, przechodzimy teraz do ćwiczeń na mięśnie dwugłowe ud. Pierwszym ćwiczeniem, a tak w zasadzie ćwiczeniami, będzie to seria łączona. Najpierw robimy wyciskanie na suwnicy Schmidta. Bardzo ważne jest tutaj prawidłowe ustawienie nóg. Nogi wysoko i maksymalnie szeroko rozstawione. Miednica otwarta. Krótki i szybki ruch. Drugim ćwiczeniem będzie ciąg martwy o prostych nogach na zwykłej sztandze. Wykonuję 15 powtórzeń na Schmidcie, 15 powtórzeń martwego ciągu w serii łączonej. Około 3-4 serii, w zależności od tego, w jakim okresie przygotowań jestem. Kolejnym ćwiczeniem będzie uginanie jednonóż nóg na wyciągu dolnym. Wykonuję od 12 do 15 powtórzeń na jedną nogę, po czym następuje odpoczynek 25-30 sekund i znowu zaczynam od tej samej nogi. Po wykonaniu 3-4 serii przechodzę dopiero do kolejnej nogi. Jest to ćwiczenie maksymalnie angażujące mięśnie dwugłowe ud.
Kolejnym i ostatnim ćwiczeniem będzie uginanie nóg na ławeczce płaskiej. Jest to ćwiczenie maksymalnie angażujące mięśnie dwugłowe ud. Dziękuję za wspólny trening, zapraszam do oglądania. Obserwujcie nasz kanał Świat Supli, Świat Treningu oraz ProMaker. W razie jakichkolwiek pytań zapraszam, proszę pytać w komentarzach. Mam nadzieję, że uda nam się nakręcić więcej takich filmów. Mam nadzieję, że również komuś przydadzą się, pomogą moje wskazówki, ćwiczenia. Jeszcze raz dzięki bardzo i zapraszam serdecznie.
Preview. Preview.